Także witam w drugim odcinku z kariery Sheffield United. Jak widzicie na załączonym obrazku zmieniłem formację i potrzebuję teraz sprowadzić do swojego składu skrzydłowego, dwóch skrzydłowych. Więc tym się zajmiemy w drugim odcinku. Ale na wstępie tego odcinka popatrzymy piłkarzom, którzy się kończą kontrakty. I po prostu niektóre z nimi nie przedłużymy. No nie wszystkim oczywiście, ale niektórym po prostu wypadałoby. Dobra. Ty nie musisz, Robinson, okej. Dobra. To jeszcze zastanowimy. Nie interesuje mnie to. Dobra, tutaj kilku. O. Akurat jemu to przedłużymy. Dobra, okej. Chłopaki wszyscy chcą tutaj grać. Oprócz Robinsona. Ale to tak, dobra. Oni sobie pożyczenie szkółka juniorów trzeba popatrzeć. O Jezus, nikt tu nie wygląda na takiego, który by mógł być w pierwszym składzie. Wpadł mi do głowy jeden piłkarz, znaczy dwóch. I udało mi, i uda się, dobra. Czekam, czy Calum Chambers by chciał przyjść do nas, a drugi to jest Gabriel Strefaza. Potrzebuję skrzydłowych, tak? A potrzebni są skrzydłowi na już, na tip top. O, pan Slimany, 3 miliony 300 do Holandii. Nie będę się zastanawiał, nawet nie będę z pocałowanym rączki to przyjmujemy. Bo to są bardzo ważne pieniądze dla nas. Czy przyjdzie Calum Chambers, czy nie? Przychodzi. Już mam nowego środkowego obrońcę na rok, Calum Chambers. Myślałem, że nie złotą kartą, ale dobra. Były piłkarz Arsenalu. Będzie po prostu zmiennikiem. O tego na ten Sousa jest bez zdjęcia. Umówmy się tak, że na początku będzie grał. Ale po prostu jak przyjdzie jakaś dobra oferta, go nie? Normalnie nie lubię piłkarzy bez zdjęć. W sensie, jakby to byli jacyś no-name młodzi, to jeszcze zrozumiem, ale no on w tamtym roku miał kartę tych młodych piłkarzy, tych Futis chyba, nie Futis, no tych młodych piłkarzy. Więc no dziwne, że nie dali mu teraz takiej karty, dobra. Popatrzymy, czy jest tutaj jakiś piłkarz. Już chciałem powiedzieć piłkarka, ale to nie jest no foot. Gdzie piłkarek to jest od, no, 3 i trochę.
Popatrzyłem, czy jest to jakiś piłkarz, którego by moglibyśmy zakupić. Nikogo nas w ogóle Mamy to chyba? Mamy tak średnio, żebyśmy mogli kogoś kupić z najwyższej klasy rozrywkowej. Dobra, może nie patrzmy na ten, tylko na Championship. No bo no, nie ma co patrzeć na tą najwyższą klasę rozrywkową. Bo i tak tam się czeka. Ja tak popatrzę kilku piłkarzy. Clark, ale nie chcę go na razie. Tyrchy z Dolan, popatrzymy. Nie pododaję tych kilku młodych piłkarzy. No ten byłby opcją dobrą. Płacheta, nie. Morgan Rogers. Dobra. A prawy pomocnik? Nie przyszedł tam ktoś przypadkiem? No ale to jest wypożyczenie, tak jest. Dobra, jest piłkarz, ja zapomniałem jego istnieniu, Daniel James. Chłop, który miał zrobić wielką karierę i jakoś mu to na razie nie idzie. Ja chcę mu po prostu uratować trochę kariery. Ja zapomniałem jego istnieniu troszeczkę, Daniel James byłby top opcją. Moim zdaniem też nie będzie aż taki drogi transfer. Kurde, myślałem, że... Dobra, poczekajmy, Daniel James na 100%. To byłaby świetna opcja, żeby wzmocnić skrzydło. Bo no krótko na temat na skrzydło u nas... Skrzydło u nas po prostu leży i kwiczy. Nie grają skrzydłami, spoko, rozumiem, ale to tak 2 na 10, żeby nagle nie mieli żadnych skrzydłowych, dobra. No tak naprawdę to trzeba wzmocnić ten skład. I co, możemy... Czas nie skończy przypadkiem z kariery? Czy mi się piłkarze po prostu pomylili? On dopiero przyszedł, nie znam go. Oj to. Były piłkarz Schalke to jest właśnie. A czy ten, Mendel, o. Romain Remunde, spoko. Mogę kilku piłkarzy dać do obserwacji. Może w holenderskiej lidze będzie ciekawi, bo na razie to jest bida w kraju. A może kogoś znajdziemy w lidze francuskiej. Pododajmy kilku, bo jest mi potrzebny. W sumie ja potrzebuję już takiego z overallem. Takiego, który zagram już na skrzydle teraz, a nie że będę kogoś szukał do rozwoju, bo Simon zmienił w ogóle klub. Bo to jest piłkarz, nie pamiętam, nigdy <laughs> nie odróżnię tych klubów. Bo to są dwa.
Krepin Diatta, tak o nim myślę. Gelson Fernandes, Jezu, to wielki talent, lubiłem nim bardzo grać w poprzednich edycjach. On był jeszcze wtedy grywalny dość. Ale kichnę teraz, Jezus Maria. Przepraszam. Brian z Granady. O, średniowy Barcelony. Ciekawy. Kaczka na niego pieniądze wzięli. Iñaki Williams. Ales Berenguer, jemu się kończy kontrakt. Ja go wezmę. Ja go wezmę. Chyba. Chociaż nie wiem. Nie wiem w ogóle, jaki piłkarz bym mógł wziąć. Ale jest potrzebny mi ktoś na skrzydło i to tryby pilne. Dlatego, że ja chcę grać skrzydłami, ja uwielbiam grać skrzydłami. O, to <laughs> był świetny, wielki talent miał być, ale leciutko można powiedzieć, mu kariera nie pykła w żadnym stopniu. Po prostu, no to szyję się to wszystko mu rozwaliło. Czy jest to w ogóle coś ciekawy? Nie ma. APS? PS, pokażcie. Przecież było takiego Bakayoko, ale go nie chcę. Tyler Dodd. Hirving Lozano. Głupi jestem, bo zapomniałem, że są jeszcze LS-ki, a ja nie wiem, czy ja w swojej... Kurde, nie pamiętam, jakie ja w tej... Nie, chyba ja nie mam skrzydłowych. Dobra, pierdzielimy to. Idziemy jeszcze do Niemiec, sprawdzić Niemcy. Ale już mamy jednego pana, którego na 100% kupimy. A drugi pan chyba może się za chwilę, może kogoś z Bundesligi byśmy wzięli? Silas, Nadhantera jest dopiero. Czy my mamy jakiegoś piłkarza z Niemiec? Bo też nie chcę, żeby tutaj nagle zrobić 50 tysięcy nacji. Więc to też troszeczkę nie chcę, wiecie, iść w kilka nacji, żeby kupować po prostu z kilku krajów, a nie mieć cały skład zawalony jakimiś piłkarzami. Dobra, ja sprawdzę, czy jest kogoś z Niemiec, no jest ten jeden, ale on nie gra. Takich ciekawszych piłkarzy z Niemiec nikogo nie mamy, nie. Jest Brazylijczyk jeden, dobra. To chyba jest 10 minut odcinka, a ja tu już oglądałem, co tu się dzieje. O, Fulham, spoko, bierzcie go. Mam nadzieję, że on nie strzeli mi gola przez to, nie? Czekamy na kolejnych piłkarzy, jak odejdą. I co? No i czekamy, co z tym Danielem Jamesem.
O, w końcu chłop odszedł. Trzeba tę kadrę też wziąć niektórych piłkarzy. Nie wiem, co oni tu robią. To też tak na marginesie. To jest ten Jebinson. Fulham ode mnie odkupię dwóch piłkarzy, spoko, ja się cieszę. No mamy skład jeszcze, ok. Strefazow, którego Olimpik. Nie, no dobra. No to jak już takie oferty są, to no to tak średnio, żeby tak, okej, 12 listopada, lipca. Kurwa, sierpnia, w sierpniu mamy sezon. O! Sorry Bashman, ale idź do Holandii, pograsz się rok. Tam dwa i zakończyć karierę. Dobra, centrum transferowe. Czy już wiemy, ile overalla ma Daniel James? Czy Daniela Jamesa za 7 milionów udało mi się kupić? Oj. Niestety nie, ale Wręgur 23, Brian wart 4, Sissoko wart niecałe. O Jezus Maria. No ten Zalewski by się przydał, no dobra. Ale no to muszę jakoś inaczej zagrać. Będę tutaj, a tutaj to, no tego Brooksa to ja nawet nie biorę pod uwagę. A spróbujmy zagrać. Tutaj, a tu zagra ten, o tak zagrajmy w pierwszym spotkaniu. Na pewno nie chcę ciebie na ławce. Na pewno nie chcę ciebie na ławce. No i co? I Calum Chambers za... Dobra. Tragiczny jest ten skład. To w sensie obrona jako tako jeszcze przejdzie, ujdzie, ale skrzydła to jest po prostu... Idziemy na konferencję prasową. Pierwsza konferencja prasowa mistera Maciasa.
Thank you for joining us here today. We'll be taking some questions now. Right, we'll be wrapping up now, guys. Thank you very much.
Dobra. Okej, morale spoko, pierwsza konferencja. W kolejnym odcinku już postaram się, żeby nie było tak głośno. Nie wiem, kiedy ten odcinek wam wrzucę, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. No to co, zaczynamy. O, skład: Christopher Henderson, Clay, Anderson, Gueci, Mitchell, Doucouré, Ahmada, Hughes, Ebiowej, Mateta, Eze.
Wagner nowych nabytek na pewno. A reszta to by piłkarze. Podstawowo nikogo nie ma, nie wiem tego nie, oni go mieli, okej. Dobra, to my patrzymy. Rodak, Love, a tym chodzi Vini, Souza, Thomas, Louza, Hammer, Ferreira, Bogle, Archer i Osborne. Tak wygląda nasz skład. Na ławce mamy Egana, McBarry, Chambers, Baldock, McAtee, Trusty i ten bramkarz jakiś dziwny. My jesteśmy czerwoni, Palace jest czarni. Dobra, aj, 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 było blisko. Jak tam oceny w ogóle naszych piłkarzy? Louza wygląda słabo, Ferreira też, Bogle też. Osborne, ok, on gra dobrze. Mam nadzieję, że nie przegrałem pierwszego meczu, widzę, bo wygrywamy. Archer strzela gola, mam go w ekip w Fantasy. Premier League też strzeli gola, sprawdzimy, ile w ogóle punktów zdobyłem teraz w Fantasy. Idziemy na Fantasy. No, przepraszam. Dobra, wygrywamy w końcu 1-0. Rodak wygląda tak na takiego, który wie. Ale tragiczna to była dla mnie kolejka, bo tylko 45 punktów zdobyłem. Jezus Maria. O. Najwięcej zdobyłem ten, Mitoma 6. To wiele świadczy. Dobra. Jedziemy. A i 2-0. Archer na 2-0. Wygrywamy 2-0. I uważam, że to jest dobrze. Bogle w ogóle jaki mecz Ferreira ten. Chyba jednak tylko jednego piłkarza na bok kupimy, bo drugim zostanie dalej. Ten. Drugim piłkarzem kto zostanie? Żółta kartka niestety. Trochę. Zobaczymy, kto drugi odejdzie. Boże. Czyli możliwe, że po prostu jednego skrzydłowego kupimy, a drugi zostanie. I będę po prostu na zmianę Bogle i Osbornem grać na jednej stronie. A drugiego będziemy musieli kupić. To będzie chyba ten Daniel James. Dobra, o, 2-0. No, ślub wszedł jeszcze, że. Rodak wygląda dobrze, Fini Souza wygląda najgorzej, reszta i Souza. Czyli ta dwójka tak do zmiany będzie pierwsza. Prowadzimy, chyba rękę prowadzimy tę dwójkę. Bo też Osborne też by można było go zdjąć. Jeszcze nie teraz. Dobra, już trzeba to myśleć. Lousa. A niech będzie McAtee tutaj. Souza. Trusty. I Ben Osborne. Przesuniemy Jesusa Ferreira tu, a tu zagra. Tu wpuścimy tak i zagramy inaczej. O, coś takiego, dobra. Trzy zmiany, spoko, trzeba z tym składem rotować.
No i były piłkarz Watfordu strzela nam gola na 2-1 niestety. Czy my to wygramy? Oto jest pytanie. Ajajaj, mogło być już 3. Dobra. Zostało 20 minut do końca. Czy będziemy jeszcze kogoś, czy jeszcze kogoś puścimy? A może Archera bym zdjął? I wpuścił tego Olivera i zdjął, nie wiem kogo jeszcze. Tak naprawdę mamy bidę, bo w pomocy mamy tylko tego, kogo wpuściłem, jednego pomocnika, nie? To też Magati. Ewentualnie ten Chambers, ale no wydaje mi się, że trzeba było w końcu jeszcze jakoś 3-1. O, piłkarz, którego wpuściłem, to dobra zmiana, mieliśmy nosa, dobra. Dwie zmiany, Archer wchodzi tutaj. I za Hammera wejdzie Egan. W ogóle to nie może zagrać, ale... Dobra. No to symulujemy do końca i wygrywamy 3-1. Rodak 6,5, Love 7-1. No spoko, Chambers dobrą zmianę zrobił. Magati też dobrą zmianę, wygrywamy 7, pierwsze 3 punkty. Idzie nam lepiej niż w tym sezonie, bo w pierwszej kolejce zdobyliśmy 3 punkty. Dobra, więc mamy 3 punkty, bardzo ważne i bardzo potrzebne nam 3. Dobra. Przechodzą. On ma 80 overalla. To nie wiem, myślałem, że ma mniej. Coś mi się pomyliło, dobra. 78. Ja nie chcę nikogo brać za darmo. No, nie jest to potrzebne, dobra. Tak popatrzę, czy tu jakiś ciekawy piłkarze. Jest ten... Dobra. Tyler Jamesa kupimy. No tak naprawdę nam są potrzebni tylko skrzydłowy nam potrzebny. Jeden bądź dwóch. A nie wiem, kogo byśmy mogli kupić. To też jest druga strona medalu. Dobra, idziemy dalej. My mamy cross counter, oni mają cross counter, my gramy jak to nazywa? Gegenpressing. O. Nikogo podstawowym składzie z ich nowych nabytków, znaczy tam nie ma. No to co? No to szybka symulacja tutaj, nie mam ochoty. I remisujemy. Ahmed, Odit i Ferreira, dobrze. Grunt, że nie przegrywamy, 4 punkty po dwóch kolejkach. Jest superancko.
Normalnie, wow. Ale tam jest Manchester City, także to się zaraz skończy tragicznie może do nas. Daniel James 75 overalla, 25. Wiecie co, ja idę po niego, bo on się przyda. Daniel James się przydać może. Oj, laga dostałem. Niestety lag się już naprawił. Damy te 8 milionów za niego normalnie, ile on jest warty. Przyda mi się taki piłkarz. Albo wiecie co, ja wrzucę ten odcinek w poniedziałek, we wtorek. Dwa naraz. Okej, ty zostaniesz u nas kluczowym, to na pewno. Czteroletnią umowę spoko. Nie bierze żadnych zajebiście. I będzie zarobił 50 tysięcy tygodniówki. Znasz ligę, zgrałeś wiele, kilka dobrych sezonów. Z tego co ja pamiętam, to on grał w Fulham na pewno. No Leeds, Manchester United, a nie wiem, czy jeszcze jakieś kluby. O, mam to wyłączone, dobra. Daniel James za 8 milionów z Leeds przechodzi do Sheffield United i to będzie mój skrzydłowy na dalszą część sezonu. No, patrzę, tak można powiedzieć, o Jezus. Dobra, także co 21 minut odcinka. Tylko sprawdzimy, tutaj zagra Daniel James będzie grał po tej stronie. No i tak będziemy grać chyba na początku tego sezonu. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i co, wrzucę to w poniedziałek, we wtorek, czyli 2 dni od razu pod rząd i to zapraszam do subskrybowania, oglądania tych odcinków. Napiszcie wasze komentarze, zapraszam do komentowania i mam nadzieję, że napiszecie fajne propozycje. Jak macie jakieś propozycje, to piszcie, kogo bym mógł tutaj kupić, bo jestem bardzo ciekawy waszego zdania, czy dobre transfery robię, czy ta kariera się spodoba. No i piszcie po prostu. Także to życzę miłego wtorku i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, trzymajcie się. W kolejnym odcinku już będę normalnym głosem i pewnie ktoś ze mną już będzie, więc do następnego, trzymajcie się. Elo!